Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Czekoladowa Kulka i witam was w ostatnim odcinku z LEGO Batman The Video Game Super Hero. A więc lecimy sobie już do ostatniej misji odcinka trzeciego. A więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Przepraszam, się nie mogę dzisiaj wysłowić. No, chyba nic więcej tutaj naszego Jokerka nie trzeba przedstawiać. Wiemy jaki on jest, jak działa i tak dalej. Także zaczynamy. Okej. A więc zaczynamy naszą misję. Oczywiście wiadomo, rozwalamy wszystko i wszystkich po kolei. Także sobie tutaj wiadomo, żeby jak najlepiej było. Chociaż i tak będziemy jeszcze raz wszystko przechodzić i tak dalej. Żeby tutaj pozbierać wszystkie... Aha, tutaj widzę, że będzie potrzebny kostium. Nie, kostium... Nie, chyba kostium... Nie, tak, będzie potrzebny kostium. O, mamy kolejną. Okej, tutaj jest coś do budowania. W ogóle troszeczkę mnie nie było. Ale to ze względu na to, że jeszcze tam miałam parę rzeczy do załatwienia w sprawach szkolnych. Ale teraz już będą wakacje, także mam nadzieję, że trochę więcej będzie tego.
Że troszeczkę więcej będzie tego, po prostu, w sensie, że będę miała troszeczkę więcej czasu, żeby nagrywać. Bo mam pomysł już na kolejne serie oprócz Batmana. Oczywiście Batman dalej będzie kontynuowany, bo tak jak mówiłam, chcę przejść wszystkie części Batmana. Zaczynając właśnie od tutaj no, The Video Game, a kończąc po Lego Batman poza Gotham. Ale w międzyczasie chcę też, żeby też nie było tak, że tylko Batman, to jeszcze w międzyczasie zaczniemy sobie już nową serię z całkiem innej gry. Ale póki co nie zdradzam wam niczego. Zobaczycie po prostu to z czasem. I zobaczycie, jak to wyjdzie i tak dalej. Tu się nie dostaniemy. Ja potrzebuję chyba tego kostiumu, co się detonuje. W sensie, co się detonuje. Się na pewno nie, ale... No po prostu, żeby tam wybuchnął. Tylko kurczę, gdzie go by tutaj... Zaraz, bo tutaj można coś... Kurde. Co to ma na cel? Bo trochę nie... Dobra, tu jest kostium, dobra. Nieistotne. Chociaż nie wiem, do czego to służy. Czemu to ma służyć, ale okej. Dobra. Dobra, ja jestem po prostu ślepa, okej? Dobra. Wybaczycie mi to. Mam nadzieję. No, kurczę, no co, no ślepota boli, no co mam wam powiedzieć. No po prostu ślepota boli. Potem nie wiem, czy potrzebna jest osoba, która wyżej skacze, czy co. O. Od razu się wszystko... Dobra, teraz bierzemy Robina. Jest to ewidentnie potrzebne. Kostium magnetyczny? Gdzie ja mam to niby go użyć? Tu nie ma nic, żeby...
Guzik. Dobra, chyba wiem, co trzeba zrobić. Chyba. Nie. To nie to. Moment, bo tu coś trzeba zrobić, tylko co? Kurczę. Dobra, trzeba ich tutaj... Tylko kurczę, to jest właśnie najgorsze to, że oni ciągle spadują. I w końcu przestaną spadać? Poczekajcie, bo ja nie wiem, co mam zrobić w ogóle. Nie wiem, ja coś ominęłam gdzieś? Czy co? Nie. Nie, zaraz jest tu coś. Dobra. Dobra, dobra, dobra. To chyba jesteśmy w domu. Dobra, monetki. Dobra. To trzeba będzie zrobić tak. No, przesuń to. A nie, dobra, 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 już wiem, już wiem, już wiem, dobra. Dobra, ja myślałam, że go trzeba... Robi nie. Że go trzeba będzie... Ale nie. No! Co tu się stało? Przepraszam bardzo. Dlaczego on tam nie może wskoczyć? Halo? On tam ewidentnie ma wskoczyć, tak?
No dlaczego on mi się tam buguje? Poczekajcie. Bo te stare gry, kurde, czasem nie współpracują. No, Robin! Kurde. Ech. No w końcu, dobra. Udało się. No i co ja mam z nią zrobić? A, dobra, już wiem. Dobra. Teraz ją trzeba zmoczyć. Znaczy się... No. No w sumie to zmoczyć, no bo... Oj, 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 oj. Uwaga. Kurde. Ech, to uczucie, kiedy kurde nie wiesz co zrobić i... Tak to potem się kończy. Dobra, ale wolę grać Batmanem. No, w końcu. Nie wiem jak, ale dobra. Co ona tutaj nam dała? Kurde. A, wiatraczek. Dobra, to lecimy. Jeszcze tylko sobie weźmiemy to, co potrzebne. I idziemy tutaj, tak? Tak.
Oj! Oj, oj, oj. Dobra. Olewam tą monetkę, ja tutaj się z nią zyskać nie będę, Batmanie, proszę cię. Dobra. O, Harley! A może... Kurde, myślałam, że da się jej przywalić. Dobra. Lecimy po nią. Skacze jak ja nie wiem co. I co, my mamy ją tak gonić? Dawaj. Że oni jeszcze, kurde, się nie zatruli tym gazem, nie? Bo to tak... Okej, czyli trzeba będzie poskakać sobie na... No. No. Kurde. Dobra, może łatwiej będzie skakać Batmanem. No kurczę, bo on się o coś odbija. O Boże. Dobra, tego nie było. O, to był kostium. Okej. Dobra, idę. No kurde, czy... Jak...
O nie. Dobra, nieistotne. Nie wiem, może zrobimy to po prostu następnym razem jakąś postacią, która potrafi dosłownie... Nie, Batmanie, nie! Batmanie, co ty żeś zrobił? Dobra, nieważne, przynajmniej żyje. Dobra. Wracamy na górę. Bo trzeba tutaj Robina sprowadzić. No, Robinie! Nie! Dobra. Czyli mamy walkę z Jokerem? Stópki? Okej, to są jego stópki. Dobrze wiedzieć. Dobra.
Dobra, trzeba się rozejrzeć wszędzie, zanim cokolwiek zrobimy. No, to jeszcze monetki. Dobra. No. Ups. Kurczę. No. Jezu. O, dobra. Poszło. Monetki, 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 monetki. Dobra. Bierzemy Robina. O. Dobra. Udało nam się. Teraz jeszcze tylko przy drugim trzeba tak zrobić. Ojoj, chyba weszłam w gaz. No, trudno. Oj. Pół Oj, oj. Okej. Oj, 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 oj. Oj. Kurde, no. No kurde, nie zmieniaj się, tylko... No, nie. No dlaczego on serduszek nie traci, no?
Dawaj go! Dawaj go! No, jest! Okej, a więc udało nam się zakończyć ostatnią misję w Superbohaterach. Także widzimy się w odcinku już z superzłoczyńcami. No i co? To by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć!